Witam Was serdecznie. Jesteśmy gośćmi księdza biskupa Macieja Małygi, biskupa pomocniczego diecezji wrocławskiej. I chcielibyśmy porozmawiać o takim temacie modlitwa a radość. Co się księdzu biskupowi nasuwa na pierwszą myśl, kiedy pada takie hasło?
Witam serdecznie i przechodzę od razu do odpowiedzi. Pierwsze, co mi się nasuwa, gdy słyszę to połączenie modlitwy i radości, to Magnifikat Maryi. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim. Uwielbienie Maryi, czy przez Maryję Boga i jej radość w duszy, zatem nie tylko na zewnątrz, ale najpierw w głębi, w sercu. Myślę też o fragmencie Ewangelii zapisanym przez Mateusza, gdy Pan Jezus rozradował się w Duchu Świętym, gdy w radości wielbi Ojca. Ale wiem, że tematem, który chcemy w tym naszym spotkaniu poruszyć, jest nie tyle radość i modlitwa, co nasze doświadczenie modlitwy, gdy brakuje nam radości, gdy modlitwa wiąże się z trudem, gdy my jesteśmy smutni, gdy przeżywamy jakieś swoje cierpienia. Jak się wtedy modlić? No myślę, pytanie, czy się modlić, to jest raczej jednak zbyt, zbyt oczywiste dla nas. Ale jak się modlić, jak się wtedy nie zniechęcać, jak w tej modlitwie wytrwać. I tutaj może na sam początek przytoczę też biblijny fragment, a właściwie biblijne wydarzenie. Myślę, że wszyscy rozpoznamy kontekst tej modlitwy. Z głośnym wołaniem i płaczem za swych dni doczesnych zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Oczywiście chodzi o modlitwę naszego Pana Jezusa i to modlitwę w Ogrójcu. To jest chyba najlepszy obraz modlitwy, jakby gdy brakuje radości, radości jako pewnego uczucia, ale też radości jako świadomości tego, że jakby wszystko wokół mnie jest bezpieczne.
Niedawno byliśmy na spotkaniu w Bardzie. To było dla mnie pierwsze tego typu doświadczenie modlitwy. No i myślę, wszyscy mieliśmy tam takie poczucie bezpieczeństwa dookoła siebie, że wokół nas nic nam nie grozi, jesteśmy otoczeni bliskimi sobie ludźmi, którzy modlą się tak samo jak ja, a najbliższa przyszłość jest raczej też dobra, albo jakby nikt o niej wtedy nie myśli i nią się nie przejmuje. No ale chcemy teraz powiedzieć o modlitwie właśnie, gdy jest inaczej. Jeszcze jako ilustrację do poprzedniego fragmentu, on pochodził z listu do Hebrajczyków, to przeczytam fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, bo on jest taki najbardziej, opisuje fizyczną stronę modlitwy Pana Jezusa najwyraźniej. Tam jest mowa o krwawym pocie, o lęku. Udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Oddalił się od nich, od uczniów, na odległość około rzutu kamieniem, padł na kolana, modlił się. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i pokrzepiał go. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich: czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. No tu też widzimy coś ciekawego. Oni spali, nie modlili się i dlatego ogarnął ich smutek.
Czyli jesteśmy <clears throat> w przeciwieństwie radości.
Tak, tak. Ale właśnie widać, że nawet właśnie w sytuacji niebezpieczeństwa, zagrożenia, modlitwa jest lekarstwem na smutek. Oczywiście ona nie jest taką ślepą ucieczką, bo widzimy, że Pan Jezus w swojej modlitwie, On widzi całą rzeczywistość, że go czeka śmierć, prawda? I to zabiera ze sobą na modlitwę. No a uczniowie śpią, nie modlą się, a tym bardziej dopada ich właśnie brak radości.
Czy możemy powiedzieć, że ucieczką od trudu, gdzie owocem jest smutek, może być sen?
Oczywiście.
Że uciekamy w jakieś rzeczy tylko, żeby, nie wiem, żeby zabić tą przyczynę czy powód, dla którego doświadczamy smutku.
Tak. Tak. Eliasz, który po wielkim sukcesie na górze Karmel ucieka na południe, potem dociera do góry Synaj. On na zmianę je i śpi. To jest też bardzo ciekawe i to też nas może dotykać, że po jakimś wielkim duchowym przeżyciu, gdy wracamy w codzienność, to ona nas dobija. No to wtedy znaczy, że jednak to moje przeżywanie modlitwy było jakąś ucieczką, prawda?
Codzienne troski przytłaczają nas i jednak rezygnujemy z modlitwy, bo mieliśmy tam właśnie tydzień temu bezpieczny czas.
Tak. Tak. Właśnie, to jest pytanie o ten bezpieczny czas. Modlitwa nie może być ucieczką od naszej codzienności. Owszem, w jakimś stopniu nabieramy wtedy dystansu i w jakiś sposób oddzielamy się od codzienności, jakby wchodzimy na górę i z góry patrzymy, mówiąc biblijnie, na tę równinę zwykłych spraw. Ale przykład Pana Jezusa w Ogrójcu pokazuje nam, że treścią modlitwy, czyli mojego wzniesienia serca do Boga, musi być całe moje serce, akurat z tym wszystkim, w czym żyję, bo wtedy modlitwa może być mniej więcej tyle samo warta, co sen, prawda? Czyli uciekam w sen, albo uciekam w modlitwę, albo raczej w formę, prawda? W jakąś formę, właśnie śpiew, czy taniec, czy klaskanie. Może być to nawet jakaś forma takiego duchowego oszołomienia. Jeśli nie ma w tym mojej rzeczywistości, to później czeka mnie raczej jakiś smutek.
Bo mnie ujmuje w tej modlitwie w Ogrójcu to, że Jezus zwraca się bezpośrednio do Ojca i mówi: jeśli możesz, to oddal, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie, czyli nawet takie posłuszeństwo wbrew moim oczekiwaniom, chęciom, wbrew mojemu spełnieniu.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Tak, oczywiście. No, ciągle krążymy wokół tej sprawy, że treścią modlitwy ma być prawda o moim życiu, którą otwieram przed Bogiem. Tak jak Pan Jezus w Ogrójcu który mówi Ojcu właśnie o tym, co go czeka. Mówi też, jakie on ma pragnienia albo czego by chciał, ale też, i to też mówi Ojcu, ważniejsze jest to, czego on, Ojciec chce. Tu też Pan wspomniał o samospełnieniu, prawda? Samospełnieniu. Tak, samorealizacja.
Samorealizacja, samozadowolenie.
Tak. Jakby wyglądała samorealizacja, w cudzysłowie oczywiście, samorealizacja Pana Jezusa, gdyby był nieposłuszny Ojcu? To jest w ogóle bez sensu pytanie, prawda? Bo jakby on nie mógł popełnić grzechu z racji swej boskości. No ale można jakby takie pytanie zadać.
Czy mówiąc o samorealizacji, ocieramy się o grzech?
Niekoniecznie, ale tak się może stać.
Mhm.
No bo jeśli samo realizuje się wbrew Bogu, w nieposłuszeństwie Jemu, jest to grzechem w sensie takim podstawowym, to znaczy odejściem, oddzieleniem od Boga. To się potem może wyrażać w jakichś różnych tam konkretnych, tak jak mówimy, zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Z tym, że i to będzie jeszcze ważniejsze, Bóg zna nasze pragnienia i nas przenika, zna nas lepiej niż my samych siebie i wie lepiej, co jest naszą realizacją. Gdyby Pan Jezus tu był nieposłuszny, no co już powiedzieliśmy, jest zupełnie abstrakcyjne i tak.
Quasi herezja?
To owszem, nie byłoby krzyża, ale nie byłoby zmartwychwstania, prawda? O, więc tak, modlitwa i zadowolenie. No to oznacza, że tak patrząc praktycznie, że gdy nie mam humoru albo nie mam nastroju,
Mhm.
mam się jednak modlić. Pewno inaczej ta modlitwa wtedy wygląda, prawda? Może ma inną formę. A to może parę słów o liturgii godzin, bo to jest ciekawą wskazówką, prawda?
No, proszę. Mhm.
Ciekawą wskazówką co do modlitwy. Dzisiaj jest świętego Bartłomieja, czyli modlimy się tekstami o apostołach.
Świętego Bartłomieja.
No i załóżmy, że mam dzisiaj bardzo dobry humor. No raczej nie mam złego, prawda? A muszę się modlić psalmem, który mówi: ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku.
Gdy modlimy się psalmami, a one są różne, są właśnie takie psalmy pokutne, inne są znowu bardzo takie pogodne.
Lamentacyjne.
Tak, tak. Tutaj dusza powalona w proch, a tam dusza, która wzlatuje ku niebu. I to się często nie pokrywa z naszym samopoczuciem. Ale gdy się modlimy psalmami, rozszerzamy nasze serce. Wychodzimy ze swojego subiektywnego stanu zadowolenia albo niezadowolenia.
Albo smutku.
Tak, smutku. Też uczymy się, że ktoś inny obok, gdy ja jestem smutny, to akurat on może być zupełnie, zupełnie wesoły, prawda? A my się często domagamy, żeby inni smucili się z nami i z nami się radowali. Jakby nie zwracając uwagi na ich sytuację. No ale psalmy rozszerzają nasze serce. To pokazują, że mój smutek nie jest czymś ostatecznym, bo kiedyś przyjdzie radość i była radość. Ale moja radość też nie jest jakoś czymś na ziemi wiecznie trwałym, bo na pewno przyjdzie jeszcze jakieś ciężkie doświadczenie. No to wszystko wskazuje na to, że owszem, modlitwa i radość, ale radość głębsza, to co Kościół nazywa leticja, czyli taka pogoda ducha. Pogoda ducha nawet w cierpieniach. Co jeszcze ważnego? No już trochę o tym powiedzieliśmy, żeby się nie zniechęcać do modlitwy w chwilach trudnych.
Czy możemy jakby starać się trwać w takim nastawieniu, bo to wtedy automatycznie jakby z innym nastawieniem możemy wchodzić na modlitwę. Czy nad tym możemy jakoś czuwać?
Oczywiście. Co w tym pomaga? No powiedzmy, to jest pewna, możemy to nazwać jak właśnie spokojem, spokój ducha, albo jeszcze inaczej, pogoda ducha, która jest, jakby rośnie na takiej glebie, jaką jest pokój ducha. A pokój ducha w dużej mierze zależy od tego, no właśnie, od nas, jak my żyjemy, począwszy od prostych rzeczy, jak pewna równowaga w przeżywaniu swojego czasu, właśnie rytm życia, o której wstaję, co robię po przebudzeniu się, o której chodzę spać, czy się rano zawierzam Bogu, a czy wieczorem Mu dziękuję. No, czy w moim życiu jest miejsce właśnie i na ciszę, i na rozmowę, na Słowo Boże i nie wiem, jakiś dobry, dobry film, i spotkania, i samotność.
No, takie dojrzałe człowieczeństwo. To pewno jest bardzo w tym istotne. Jeszcze mam bardzo ciekawe coś jednego, jeśli mogę.
Tak, to prosimy.
Dobrze. To tak odnośnie modlitwy i radości. Testament świętej Bernadety. Soubirous to ona. Trafiłem kiedyś na ten tekst i dla mnie osobiście to jest jeden z najpotężniejszych tekstów duchowości chrześcijańskiej. A mieści się na półtorej strony tej jakby pocztówki. Za co ona dziękuje?
O.
Tak, za co dziękuję? Za biedę, w jakiej żyli mama i tatuś. Za to, że nam się nic nie udawało. Za upadek młyna. Dziękuję Ci, Jezu. Za dni, w które przychodziłaś, Maryjo, i za te, w które nie przyszłaś. Święta Bernadeta to jest ta osoba, do której Maryja mówiła w Lourdes.
Aha.
Za ortografię, której nie umiałam nigdy. Za moją ignorancję i moją głupotę dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, ponieważ gdyby było na ziemi dziecko o większej ignorancji i większej głupocie, byłbyś je wybrała. Za serce, które mi dałeś, tak delikatne i wrażliwe, a które przepełniłeś goryczą, dziękuję Ci, Jezu. Za to, że matka Józefa, przełożona w klasztorze, obwieściła, że nie nadaje się do niczego, dziękuję. Za jej głos twardy, jej niesprawiedliwości, jej ironię i chleb upokorzenia, dziękuję Ci, Jezu. Może więcej nie będę czytał, żeby sobie nasi tutaj przyjaciele, słuchacze sami to znaleźli, ale no to jest też przykład właśnie. Modlitwa, brak takiego, powiedzmy, płytko pojętego samozadowolenia, a jednak pokój ducha, czy pogoda ducha, wdzięczność, wytrwałość, no to bardzo, bardzo polecam.
Mamy wzór w modlitwie Maryi, mamy wzór w modlitwie Jezusa w Ogrójcu.
Mhm.
Czyli możemy spokojnie wyjść od naszego trudu, byleby go oddać Jezusowi, by go przyjąć też.
Tak.
No bo to nie jest tak, że no, oddaję Ci, Panie Jezu, moją sytuację w pracy, no kończę modlitwę i pójść spać tak jak uczniowie, nie?
Tak. I pójść spać tak jak uczniowie, prawda? Mhm.
Natomiast na drugi dzień wracam do tej pracy, do tych samych warunków i rzekłbym, no nic się nie zmieniło, modlitwa nie działa.
Mhm.
A
Świętemu Ignacemu przypisywana, z Loyoli przypisywana jest taka myśl, nieraz powtarzana, maksyma, która łączy zupełne zawierzenie, czy taką ludzką pasywność, z drugiej strony mocną, mocną działalność. Gdy coś robisz, rób to tak, jakby wszystko zależało od ciebie. Ale równocześnie pamiętaj, że wszystko zależy od Boga. Dobre, co?
czy to nie jest tak, że tą pierwszą część to my przyjmujemy, bo musimy, a o drugiej zapominamy?
To już by trzeba pytać każdego, prawda? Ale jasne, jest taka tendencja, no różne są tendencje. Więc ta strona aktywna i pasywna musi być w nas obecna, prawda? Takie zawierzenie, oddanie, no ale jeśli my się za nasze życie nie zabieramy, no chociażby zwlekając tydzień z wykonaniem jakiegoś telefonu, prawda, ciągle odkładając, to cóż tutaj Pan Bóg może poradzić? No? On zostawił nam ten świat w dobrym stanie, w bardzo dobrym stanie i cóż, dał nam wolność, jest z nami, ale pewnych rzeczy za nas nie zrobi, bo tak postanowił, urządzając ten świat.
A jakby ksiądz biskup mógł trochę nas dopuścić do swojego przeżywania modlitwy
No to jakby chodzi o wszystko, prawda, ale też może zależnie od jakichś wydarzeń, prawda, w których jestem, no bo tak jak Pan Jezus i tak jak każdy z nas i tak jak Ty, przechodzę i przez Ogrójec, i przez jakieś Golgoty, i przez Góry Przemienienia, i Jezioro Galilejskie, no wszystko tam jest. No i staram się, żeby to było obecne w mojej modlitwie na różne sposoby. Rano, gdy próbuję rozważać Pismo Święte,
tak z samego rana, czy...
no z samego rana, tak, jeszcze przed śniadaniem. I wieczorem, już długo po kolacji, w rachunku sumienia, tym według świętego Ignacego, gdzie jest najpierw miejsce na wdzięczność za wszelkie dobro, jakie Pan Bóg uczynił. No i w ciągu dnia to są też szczególne momenty. Liturgia godzin. To też o tym mówiliśmy, że psalmy rozszerzają serce. Wesołe są, smutne są, różaniec, no i oczywiście Eucharystia. Tak.
Taki dzień okraszony modlitwą, czy przeżywany na modlitwie z tymi elementami modlitwy jest w stanie dać nam pokój serca? Księdzu biskupowi daje.
Tak, oczywiście, jest. Już mówiliśmy też o takiej praktycznej kwestii uporządkowania czasu, prawda? I myślę, że modlitwa bardzo dobrze, bardzo dobrze porządkuje czas. To w seminarium jeszcze słyszałem od wychowawcy, księdza Mirosława, no, który mówił, że jeśli znajdziemy czas na modlitwę, to znajdziemy czas na wszystko. No bo żeby znaleźć czas na modlitwę, to trzeba ją jednak zaplanować, prawda? Że jest rano, wieczorem i gdzieś w południe, o tym czasie mniej więcej. No tu jest też konieczna elastyczność, żeby tak no jakoś siebie nie zajechać w tym rygorze. No ale gdy tak uporządkujemy dzień, to mamy czas też na inne sprawy.
No, jeszcze pozostaje modlitwa wspólnotowa, ale myślę, że no, jeszcze dwa zdania w tym temacie, jakby ksiądz biskup mógł.
Oczywiście. Tak. Jest konieczna modlitwa wspólnotowa. Tak, ta osobista i wspólnotowa, one, no mówiąc językiem Ojca Świętego Jana Pawła II, są jak dwa skrzydła.
No.
I tak, jedna ożywia drugą i jedna wzmacnia drugą. Pięknem modlitwy wspólnotowej jest to, że brat czy siostra obok nas niosą, wspierają i jakoś zachęcają. Wtedy się też łatwiej modlimy. Tego chciał Pan Jezus, żebyśmy my byli razem i razem się modlili. Tak, jak najbardziej.
Jakieś ostatnie słowo?
Pozdrowienia dla uczestników rekolekcji, tak? Rekolekcji.
No, takiego święta namiotów.
Święta namiotów.
Tak. Dziękujemy Wam za uwagę i owocnej modlitwy.
Dziękujemy bardzo. Z Bogiem, do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.